Siemano! Siemano, z tej strony Krzy. Dzisiaj bardzo bym chciał pograć sobie, w co by tu pograć. Może nie wiem, może nie wiem, co tu, co by pograć, widzowie. Dobra, poczekajcie, mam już coś chyba, albo nie. Kurka. Pogramy sobie w Traka. Ejku, ściszę wam tutaj muzykę. Oczywiście Met, którego pozdrawiam. On mi chciał być Super Gunner. Widzicie, tutaj mam super ranking i 12 Supreme Gunner. Supreme Gunner. Wiadomo. No, ten odcinek też taki długi, no bo nie mogę wrzucać. Jak to każdy. Ale pokażę wam, jak zrobić baga. Patrzcie. Może to być wasz gracz, albo nie będę pokazywał, pokażę to wie. Może przejdźmy do mojej szafki openingu. Czy ile jest tam minut? Muszę spojrzeć. Dwie. Dobra. Może do siódmej minuty sobie zaczniemy, skończymy odcinek. Nie, bo no name zabrał odwybrał. Ale szybki. Trzy skiny legendarne. Tutaj taki przelecę wam. Według mnie najlepszy jest ten.
Ten moim zdaniem. Tutaj to części takie o. Takie tam bambikowe do kobiety też. Zaraz przejdziemy. I dodatki. Oj, widzowie, ja mam ich tu dużo. Sporo. Sporawo, ale niektóre są rzeczy na... W sumie jedna rzecz jest na dzień. A jeśli przechodząc do kilofów. Tutaj macie całą szafkę moją kilofów. Macie bronie, jakie mam obecnie legendarne. Już sobie przemieniam. Takie coś, takie coś. Takie coś. I jest tego ogólnie bardzo sporo. Już wam... Ej, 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 halo? Dobra, to widzowie, ja muszę kończyć odcinek. Pa. Dobra, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na tym kanale i łapeczki w górę. No i bajo. Kolejny odcinek będzie lepszy.